Halo, halo widzowie, witam w kolejnym odcineczku Citiesów. I jak pamiętacie, w poprzednim odcineczku tutaj zaczęliśmy już rozbudowę. No i zaczęliśmy też zbliżać się, no, powoli do bankructwa.
This is an emergency broadcast to all citizens.
To nam pół miliona, a jeszcze wiele do postawienia, nie?
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in a nearby forest.
Także, no,
The billowing clouds of smoke pose a serious health risk for anyone nearby.
jest lekki incydent.
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is
No bo jednak potrzebujemy tych budynków w tym mieście. A jak to zrobimy, to już też inna sprawa. Z jednej strony musimy sobie ogarnąć te podstawy, nie? Typu dwa szpitale minimum, jeden tu, drugi tam. Jeden jakoś tutaj, drugi tutaj. Tylko teraz tak, gdzie tutaj drugi moglibyśmy postawić? Dobra, 400 tysięcy nam zostaje. No trzeba ostrożnie z tym, ostrożnie, bardzo ostrożnie. Weźmy sobie pod uwagę jeszcze to, że tu muszą być farmy. W miarę dobrze jest to połączone, nie? Także tutaj to będzie szło. To jest czteropasmowa, nie? Ładnie. No i na niej sobie doprowadzimy ją do końca. No i już stąd powinniśmy lecieć tą drogą żwirową. Tą żwirówkę sobie jakoś podłączyć pod to tutaj. Więc to zakończenie będzie rondem. Żeby traffic flow nam się zgadzał, nie? <clears throat> Coś takiego wtedy. Potrzebujemy to sobie jeszcze rozbić, wiadomka. Żeby z dwóch stron tutaj można było mieć. I no i gdzieś tutaj chyba z dwóch stron. Powinno nam to wystarczyć, jak dobrze się orientuję. Starczy? Raczej starczy. Więc to sobie już na razie zostawimy. Znaczy zostawimy, postawimy sobie od razu te farmy. Tutaj musi kasa lecieć, nie? Jezu, nie pamiętam, gdzie to się robiło. Tutaj. Nadwyżka, nadwyżka, deficyt. Dobra, warzywka ważna sprawa, więc sobie też posadzimy. To jest chyba pierwszy raz, jak warzywa stawiamy.
Każdy tutaj inch się liczy. Nie wiem, jaka to jest miara, tu nie ma metrów, nie? Teraz się zacząłem, czy są metry w Citiesach, czy są inche. Dobra, dam sobie chyba dwa razy ten. Dwa razy warzywa. Dwa razy sobie dam. Będzie gicior. Coś takiego. Może być. Włókna. Dziwnie, tak jak muzyczka nie leci w Citiesach. W ogóle wiecie, na co czekam, widzowie? Jak będzie jakiś expansion do radia, nie? I naprawdę chyba to wezmę. Bo to imo must have. Bo ja nic od siebie jako tako nie dodaję, jeżeli chodzi o muzykę. Tylko wtedy, jak naprawdę wyrzuci. Bo wolę tą z gry. On naprawdę niekiedy jest turbo kozacka, nie? Znaczy w tamtych Citiesach była lepsza. Tam była z innych gier. Naprawdę człowiek enjoyował. No to to jest jedno radio. Jak się dobrze orientuję. Zaraz nawet zobaczymy. Jakbym pamiętał, gdzie to jest. Tutaj. O. O, niech sobie coś takiego leci już, od razu lepiej jest, nie? No i dobra. Biura jeszcze mam zapotrzebowanie na biura. Dalej na mieszkania, ale tutaj już nie. Tutaj weźmiemy. O, zróbmy taką linię z mieszkań. Tutaj nie damy. Ale za to damy. W którą stronę ja chciałem? W tą. Tutaj też jeszcze w tą. Tutaj też w tą. Tutaj chyba za blisko jest to mieszkanie, imo. No to jest za blisko. To tu sobie damy. Mamy turbo duże zapotrzebowanie na zwykłe mieszkania. To mi się też z jednej strony podoba.
Dobra, mamy. Mamy elegancio. Nadwyżka. Nadwyżka, ale mało. Nadwyżka trochę. Ale tutaj też to powinienem gdzieś mieć w usługach albo produkcji. O. Dajmy sobie jeszcze i tak. Bo tu będzie jedno duże niestety. Niestety, niestety. Dajmy sobie na zboże. I wtedy sobie po prostu je odhaczymy. I po prostu nam będzie łatwiej dzięki temu. O. Trochę żarcia jeszcze. 90, pyk, pyk. Wszystkim równo, wszystkim gówno, jak to mówią. Tych włókien też trochę nam się przyda. No i tu ostatnie, nie? Tylko co, warzywa może? No i co ci się nie podoba, dziadu? Farmy ogarnięte. To można odznaczyć. Będziemy potrzebowali szkoły, nie? Myślę, gdzie tą szkołę damy. Możemy dać ją tutaj. Ale to też tak. Na pewno liceum tam się wciśnie, jest idealne miejsce na to. Więc podstawowa gdzieś tutaj. Ewentualnie tutaj. O, nie, tutaj też nie pasuje. No tutaj damy. Tutaj jest całkiem gicior. W tym miejscu. Jest elegancio. Zostało nam 200 tysięcy, widzowie. Bardzo mało. Jednym ze sposobów, jak sobie możemy już tą kasę przywrócić do normalności, jest, jak dobrze pamiętacie, Co? O, podniesienie podatków dla biur.
Cheap and random.
No.
Oh, we love the cheap and random flea market. We came here with the grandkids and we'll stay.
Cheap and random.
Oh, sure, I've been here before. Matter of fact, I was here last Tuesday.
Cheap and random.
Toaster works fine if you flip the bread.
Cheap and random. What is that thing? What is that thing?
Everybody get out of here!
What is that thing?
Dobra, sobie damy biura.
That is my extractor.
Cheap and random. You never know what you're gonna get, and you never know unless you come find out.
No i elegancio.
Are you setting a good example for your followers?
Na razie nie podnosimy im podatków w takim razie.
Are you on a journey to find freshness? Are you tired of shopping at the dingy stores? Sure you are. That's why you go to Common Groceries, the ultimate destination for the discerning shopper.
Musi stać przy drodze? Nie musi.
Why, hello, Joe.
Chociaż tyle.
Hi, Stanley.
Isn't this a lovely place to shop?
It sure is. Common Groceries. For twice the price, it's twice as nice.
No i prądu potrzebuję. No tak, tymczasowo. No i dobra, jak tam sobie miasto radzi? Też musimy patrzeć. Bo tutaj już nic więcej nie potrzebuję. Trafik. Podgląd. No i trafik jak się trzymał, tak się trzyma dalej. Teraz u nas w mieście. Najbardziej obrywa ta droga. Ale nie jakoś super mocno. Także do przeżycia. I ona jest liczona jako całość, jeżeli chodzi o trafik. O, i mam rezydencję Gwiazdy Popu odblokowaną. Ktoś ma po prostu za dużo kasy. Kurde, ale kasa też nam się kończy. Jeżeli mowa o kasie już, nie? Mamy miejsce na parkingi idealnie. Więc je wykorzystajmy. I tutaj wrzucamy na maksa.
No i to też internet by się przydał. No to już raczej gdzieś tutaj. 170 tysięcy widzowie. Coraz, coraz mniej kasy. No niedobrze. Bardzo niedobrze. Jakoś utrzymać musimy to miasto. No bez kaski trochę ciężkie to będzie. Dobra, musimy podatki podnieść dla biur. Nawet do 4%. Jeszcze więcej. Dobra, chociaż tyle. No tutaj pewnie służby zdrowia będą narzekać. Choć też nie. A, tam nie sięga niby służba zdrowia. Wow, man. Jak będziemy mieli kasę, to sobie pozwolimy, żeby zadbać o tamto. Teraz tak not really w sumie. Musimy zadbać o swoje miasto tutaj. To nam 14 tysięcy. Dobra, podnosimy podatki. Nie ma opcji, że zbankrutuję. Nagle da się zarabiać. Ciekawe. A potem tak wrócimy do normalności, że tak to powiem. Tutaj giga dużo mieszkań będzie. Dobra, poprowadzimy tę drogę. Tylko teraz jak to zrobić sensownie, nie? A, już widzę, widzowie, też problem jeden. Musimy to sobie wszystko już pod ziemią poprowadzić. Widzicie. Niby wszystko cacy, ale jednak nie do końca. Dobra, mając już to, teraz możemy poprowadzić tę drogę. Myślę tylko, jak to zrobić konkretnie. Nie łączymy się z innym miastem, broń Boże, broń Boże.
Chcemy teraz... Wydaje mi się, że coś takiego chcemy zrobić teraz tutaj po prostu. Żeby, że tak to ujmę, wydoić ten przemysł leśny. I już nie mieć problemów z tym drzewem. No analogicznie po drugiej stronie raczej. Dobra, jak tak myślę, to jednak sobie podłączmy, w razie czego, żeby mogli sobie normalnie importować poza miasto. Znaczy eksportować, sorry, sorry. No i drzewo. Jesteśmy na gigadeficycie tak zwanym. Więc trzeba się tego tutaj pozbyć. Gdzie mamy 90 tutaj? Pierwszy obszar. Akurat to gówno mi się postawiło, no porażka. Miałem okazję, żeby ładnie wszystko stało i się zesrało. Teraz jak już to sobie ogarniemy, to będziemy mieć spokój z tym drzewem na jakiś czas. Zastanawiam się, czy to będzie nam przeszkadzać. Oczywiście, że będzie. Tutaj sobie zrobimy, trochę poświęcimy, jeżeli chodzi o to, gdzie się coś na siebie nakłada. Pało.
Tak. No ale gówno. Tak, to jest, jak się nie połączy tego dobrze za pierwszym razem, bo to są problemy. Tak to słynny stary człowiek mówił gówno, nic nie zrobiłem gówno. Tak było, nie zmyślam. Połączę się tu, a to wypierdzielę w cholerę. Bo mnie to irytuje. Od razu im ścieki jeszcze podłączmy. Niech się bujają. Dobra, mają to. Temu tutaj przemysłowi trzeba strefę wyznaczyć. Ale to jest gówno straszne. <laughs> Porażka, widzę, porażka. Dobra, ale jest. Działa, działa. To się tutaj teraz liczy. Kasa powoli leci w górę. No i tutaj to już raczej na maksa lecimy z tym. Bo dalej tak nic nie zrobimy. A w sumie to też tutaj o, coś takiego max. No i mamy. Na razie chyba z drzewem mamy spokój. Zanim drugą postawimy. A jak to tutaj wygląda? Nie uchwały miejskie. No, mamy spokój z tym.
Spend those rinds when you perfection.
Elegancio. Dobra, widzowie, chyba sobie na tym zakończymy na dzisiaj. Tutaj teraz dam trochę taki krótszy odcineczek.
Welcome to Denny's Denims, where we got every denim you can imagine.
Mamy to zrobione.
Foxtrots and
Trzeba się potem brać za kolejną robotę tutaj.
hats, belts, and boots.
A to w ogóle tą skończyć, bo tu nie ma ani cmentarza, ani niczego.
Even got your dang old denim leg warmers for the girls who love that denim real good.
Się giga gówno dzieje, no. <laughs> Dobra, widzowie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie.
You ever wear a denim vest? I tell you, girl, you will have them snowing.
Widzimy się w kolejnym odcinku.
You'll see.
Do zobaczenia.
Come on down to Denny's Denim.